Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Elżbieta Kobelak, dzień dobry, a moim i Państwa gościem jest Piotr Wilczewski, radny Klubu Radnych Koalicja Obywatelska, ale dziś także organizator Gorzowskiego Biegu Gwiazdkowego. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
O Gorzowskim Biegu Gwiazdkowym oczywiście powiemy, ale zacznijmy od tych spraw najważniejszych dla miasta, a mianowicie od budżetu na przyszły rok. Przed nami we wtorek sesja budżetowa. Wiemy, że jest więcej pieniędzy w projekcie budżetu na inwestycje i to o około 60 milionów złotych, więc wszystko wskazuje na to, że to powinien być dobry budżet dla mieszkańców. Panie radny, jakie pan ma zdanie na ten temat?
Budżet na pewno ma zagwarantowane więcej pieniędzy na inwestycje, ale to zawsze jest pytanie, czy dla wszystkich mieszkańców, czy nie dla wszystkich mieszkańców. No bo jednak potrzeby mieszkańca jednego osiedla są zgoła odmienne od mieszkańca innego osiedla, mieszkańca Staszica od mieszkańca Manhattanu czy mieszkańca Zawarcia. My jeszcze czekamy.
No ale 275 milionów to już jest...
No tak, tylko no jeżeli popatrzymy na przykład, jakie no są te różnego rodzaju koszty termomodernizacji budynków, jaki jest koszt budowy trasy średnicowej, tak, nazywanej czasem obwodnicą północną, no to jednak no, one będą pochłaniały gro tych funduszy, tak, to też musimy o tym pamiętać, że to nie jest 270 milionów na chodniki i uliczki osiedlowe, czy poprawy stanu dróg gruntowych, tak, na Zawarciu i Zakanalu, czy na Wieprzycach, więc no to też o tym musimy pamiętać. Dokładna liczba inwestycji oczywiście jeszcze będzie się zmieniała. My też mamy w tym tygodniu zaplanowane spotkanie, czy to naszego klubu, czy to spotkanie z prezydentem Jackiem Wójcickim. No i też na pewno będziemy jakieś tutaj drobne korekty starali się wprowadzić, żeby tutaj jednak odpowiedzieć na zapotrzebowanie mieszkańców.
A pana zdaniem czego brakuje w takim razie w tych inwestycjach?
Mi brakuje z całą pewnością tutaj utwardzenia dróg gruntowych i większych środków na oświetlenie uliczek osiedlowych, tak? No bo też o tym zapominamy. Często właśnie remontujemy główne arterie miasta, zapominamy o tych jednak bocznych uliczkach, z których korzystają na co dzień mieszkańcy naszego miasta i stanowi to dla nich gigantyczny problem, chociażby no, taki można powiedzieć wrzut tutaj na sumieniu miasta, ulica Siedzikówny Inki, tak? No, niby za 2 lata w ramach tam projektów rządowych mamy dostać dofinansowanie na wykonanie tej ulicy, ale no już teraz mieszkańcy od no, 2 dekad, tak, praktycznie no, chodzą w błocie i nie mają jak dojść nawet na przystanek autobusowy, więc no, to są takie rzeczy, które no, wydaje mi się, że powinniśmy jakieś działania doraźne wykonać, żeby no jednak ci ludzie w komfortowych warunkach mogli dojeżdżać do swoich domów, chodzić na przystanek czy do sklepu chociażby.
Więcej pieniędzy także na oświatę, więcej pieniędzy dla nauczycieli. Choć powiem panu, że z drugiej strony szkoła mojego dziecka na inwestycje na cały przyszły rok ma zaplanowane 1800 zł. To są remonty, tak?
A która to szkoła, z ciekawości, pani redaktor?
Remonty. To jakby nie ma większego znaczenia, bo ja podejrzewam, że to nie jest tak, że to jest jakaś wybrana szkoła albo miasto tej szkoły nie lubi. Ja podejrzewam, że większość szkół ma podobne właśnie pieniądze na remonty, ale co można wyremontować za 1800 zł?
No i to jest właśnie pani odpowiedziała na to pierwsze swoje pytanie, gdzie mówimy tutaj o rekordowej kwocie na inwestycje, a jednocześnie brakuje inwestycji gdzieś tam w oświacie. No i też musimy o tym pamiętać, że no w przyszłym roku chyba tam z 80 milionów złotych idzie na termomodernizację budynków szkół. Więc to są gigantyczne pieniądze i tutaj trudno mi jakby odnieść się do tej kwoty 1000 iluś złotych, gdyż nie znam.
No na pewno nie są to pieniądze na inwestycje, takie jak termomodernizacja.
Nie, no tak, ale właśnie, bo to jest pytanie, jakie zapotrzebowanie składała szkoła, na co nie dostała pieniędzy i jaka miała być, co miało być remontowane w tej kwocie. No tutaj oczywiście szkoły często są ratowane, można powiedzieć, przez późniejsze wrzutki do budżetu, gdzie jakieś tam pieniądze się znajdują, tak, w trakcie roku szkolnego. No ale to mówię, no to trzeba po prostu wtedy przeanalizować, o co właściwie to szkoła wnioskowała i czemu tyle pieniędzy została na inwestycje. Bo to tak trudno jednoznacznie teraz powiedzieć.
Żeby oddać, że tak powiem, sprawiedliwość, to dodajmy, że właśnie oświata to jedna z takich, czy jedno z największych wydatków w budżecie miasta, bo to około 500 tysięcy, chyba 500 milionów, to ponad nawet taką kwotę, to jest ponad pół miliarda złotych.
Tak. No, musimy inwestować w edukację naszych dzieci, tak? I <laughs> no to są duże kwoty, no tutaj miasto też oczywiście dostaje subwencje też na to, ale no wynagrodzenia i nauczycieli, utrzymania tych budynków, to wszystko kosztuje też. Pamiętajmy, że mamy coraz mniej dzieci i młodzieży w naszym mieście, jest to trend ogólnopolski. No i z pewnością też niedługo będą czekały i to radnych, i prezydenta trudne decyzje związane z wygaszaniem szkół i przedszkoli, no bo jednak pamiętajmy, że mamy mniej, tak jak mówiłem, dzieci. A to się wiąże też z tym, że no nie wszystkie szkoły mają rację istnienia, więc na pewno no tutaj będą, myślę, że już nawet jest potrzebna szeroka dyskusja nad tym, w którą stronę właściwie powinniśmy zmierzać i co robić.
No była próba zamknięcia jednego z przedszkoli w ubiegłym roku chyba, to był ubiegły rok, czy...
Skończyła się wielkim protestem i prezydent wycofał się z decyzji.
No to zawsze są bardzo niepopularne decyzje.
Oczywiście to są niepopularne decyzje, tak samo jak podatki, ale no, trzeba je podejmować. No, jesteśmy radnymi, prezydent jest prezydentem. No, nie można tylko robić rzeczy, które cieszą się olbrzymim, że tak powiem, aplauzem wśród mieszkańców, tylko czasami trzeba podejmować decyzje, które są trudne. I niestety tak jest, tak samo jak wzrost podatków. No.
Co roku on jest, co roku są wskaźniki inflacyjne, albo czasami wyższy, czasami niższy, no ale pamiętajmy o tym, że miasto nie ma swoich pieniędzy, ma pieniądze mieszkańców.
Czy już teraz może pan powiedzieć, że czy w jaki sposób pan zagłosuje we wtorek, czy jeszcze tutaj ważą się losy państwa głosów?
W czwartek mamy spotkanie z prezydentem Jackiem Wójcickim, z jego wiceprezydentami. Na pewno wtedy będziemy rozmawiali, które inwestycje są dla nas kluczowe, jako dla klubu radnych Platformy Obywatelskiej. I po tym spotkaniu będziemy podejmowali decyzję, jak zachowamy się przy głosowaniu odnośnie budżetu.
Najbliższa sesja to także projekt obywatelski obniżenia opłat za śmieci od wody. I przypomnijmy, chodzi tu o wprowadzenie stawek 9,50 za metr sześcienny wody i 160 zł dla rodzin wielodzietnych. To jest projekt obywatelski przygotowany głównie przez radnych klubu Prawo i Sprawiedliwość i obywateli miasta. No i jak, panie radny, będzie pan głosował? Za wprowadzeniem tych poprawek do uchwały, za obniżeniem stawek?
Na razie to mamy taką opinię mecenasa reprezentującego Urząd Miasta, że tam jest mnóstwo braków formalnych, tak? Może nie mnóstwo, ale jest kilka braków formalnych, które musiałyby tam zostać poprawione.
Ale projekt jest w porządku najbliższej sesji, także być może już te poprawki wpłynęły.
Tak jest, ale zobaczymy, czy będą tutaj poprawki, tak, czy wpłyną, czy nie wpłyną. Oczywiście każdy projekt jest warty zastanowienia się i dyskusji. Z całą pewnością ta uchwała nie jest doskonała i też dawaliśmy wielokrotnie wyraz temu w rozmowach z prezydentem Jackiem Szymankiewiczem, czy to w kuluarach, czy na sesji. Ja również nie zgadzam się z wieloma punktami, o które będę apelował jeszcze o zmianę, między innymi sposób reklamacji i zmieniania deklaracji śmieciowych, bo jednak raz na pół roku to jest zdecydowanie za rzadko i w momencie jak ktoś wynajmuje mieszkanie komuś, to raz ma płacić za 4 osoby, raz za jedną i dopiero po pół roku może cokolwiek zmieniać, więc jakby jest to trochę niesprawiedliwe i powoduje jakby dwukrotność, dwa razy ta sama osoba musi płacić za to samo bardzo często. Także na pewno no jeszcze szereg dyskusji przed nami. Nie powiem pani, jak będę tutaj głosował w tym temacie, ani jak klub zagłosuje.
Szereg dyskusji, a głosowanie we wtorek. Chociażby nad tymi poprawkami, no.
Tak, czyli jeszcze 6 dni. No, to jest intensywny czas.
Nowe przepisy wchodzą 1 stycznia.
No, tak. Codziennie mamy spotkania, codziennie rozmawiamy o tym i będziemy no, na pewno jeszcze dyskutowali, czy jest możliwość obniżenia tych kwot. No bo pamiętajmy, no jeżeli budżet się nie zbilansuje, tak, Ineko, no w zasadzie ta oferta, która gdzieś tam wpłynęła do miasta na wywóz odpadów, miasto nie będzie miało tych pieniędzy, no to zabierze pieniądze, czy to z inwestycji, czy to z oświaty, tak. No przecież ktoś za coś musi zapłacić, tak, no.
No tak, najczęściej płacą mieszkańcy.
Prezydent nie zostawi swojego domu, żeby pokryć tej różnicy, tylko po prostu ktoś musi za to zapłacić, więc no, zapłacą i tak mieszkańcy. Więc to chodzi o to, żeby naprawdę wybalansować, jaki realny będzie ten koszt wywozu odpadów, ile miasto zgromadzi więcej pieniędzy i jak to będzie wyglądało.
I jeszcze jeden punkt najbliższej sesji Rady Miasta. Stanowisko klubu Platforma Obywatelska, właściwie Koalicja Obywatelska już, prawda, w sprawie ustanowienia w Gorzowie Wielkopolskim roku 2026 rokiem sportu bez barier.
Tak, wpłynęła taka prośba od jednego z klubów sportowych zajmującego się sportem osób z niepełnosprawnościami. I tutaj przychyliliśmy się do tej prośby. Uważam, że to jest świetny pomysł, żeby tutaj, można powiedzieć, dotknąć zarówno i trochę sportu, a w głównej mierze pokazywać, że te osoby z niepełnosprawnościami są wśród nas, że one godnie reprezentują nasze miasto, że po wypadku życie się nie kończy i są organizacje, kluby, które pomagają takim osobom znaleźć swoje miejsce i również no, zapomnieć często o tych jakichś że tak, no, uszczerbkach na zdrowiu. Tak.
A w jaki sposób miałoby być realizowane założenia takiego roku? Kto miałby realizować ten rok sportu bez barier?
Kto miałby realizować? No na pewno to będzie Urząd Miasta, ale także klub sportowy Start Gorzów, który tutaj był jednym z inicjatorów, żeby przyszły rok właśnie był takim rokiem, obchodzi 50-lecie. Już teraz wiemy, że będzie szereg imprez zaplanowanych w Gorzowie, także to będą chyba, nie wiem, czy jeśli się nie mylę, to nawet Mistrzostwa Polski osób z niepełnosprawnościami. Także co miesiąc jest plan, żeby jakieś wydarzenia się odbywały, oprócz tego zajęcia w szkołach, które będą prowadzili zawodnicy Startu Gorzów. Oni już teraz prowadzą zajęcia wychowania fizycznego, gdzie pokazują, jak oni trenują, jak uprawiają ten sport. Bardzo często no, pokazują również swoje protezy, no bo to najbardziej ciekawi tutaj dzieci i młodzież, więc mamy nadzieję, że dzięki temu tak, oswaja właśnie, tak.
Ciekawie też oswaja, sprawia, że jest to naturalne. Mhm.
I liczymy, że naprawdę to będzie takie bardzo fajne wydarzenie. No i też pamiętam, że nasz klub Start Gorzów no, dostał teraz nagrodę, tak jako najlepszy klub sportowy dla osób z niepełnosprawnościami.
No bo mamy się czym chwalić.
Tak. Mamy się czym chwalić i dlatego powinniśmy się chwalić tym cały rok.
Panie radny, bardzo bym prosiła teraz o pana opinię też z punktu widzenia pana ostatnich doświadczeń. Mówię o kandydowaniu na urząd prezydenta Gorzowa, bo wczoraj były prezydent Gorzowa został uniewinniony z ostatniego zarzutu w tak zwanej aferze budowlanej. I ta cała sprawa toczyła się 23 lata. Jak pan jako samorządowiec, jako osoba, która mogła być na stanowisku prezydenta Gorzowa, patrzy na tę sprawę, na jej długość, na to, no, jakie losy też tak samorządowców mogą spotkać?
To jest niesamowite. Ponad 20 lat, tak? Walki z systemem, walki z sądami. Nie mnie oceniać, czy wyrok słuszny, <laughs> niesłuszny, ale jakby po 21 latach człowiek dowiaduje się, że jednak jest niewinny, o czym zapewne prezydent Jędrzejczak no już wcześniej sygnalizował i o tym mówił. I 21 lat musiał z tym walczyć. Człowiek, który spędził ileś tam miesięcy za kratkami, którego wyprowadzili z domu nad ranem, to co przeżywała jego rodzina, to na pewno było bardzo trudne w tym czasie. I to pokazuje, jak czasami no, łatwo gdzieś ocenić, nie wiedząc i nie mając pełnych danych ani dowodów, tak, że takie przestępstwo zaistniało. No ale wczorajszy dzień to był ogólnie taki dobry dzień dla prezydenta i byłego prezydenta. Jeden został uniewinniony, drugi również został uniewinniony tutaj w sprawie zaginięcia dokumentów w Urzędzie Miasta, więc no ogólnie taki pozytywny dzień, tak.
W sprawie tego bałaganu właściwie w dokumentach jest także pytanie naszego słuchacza, bo pan Kamil prosi o zajęcie stanowiska w sprawie umorzenia śledztwa właśnie prokuratury rejonowej w sprawie prezydenta Jacka Wójcickiego oraz osobą, która była odpowiedzialną za przepływ dokumentów. Powinna za to odpowiedzieć, w tym pan mecenas z obsługi prawnej. No i co, panie radny, no niezły tam bałagan chyba w tych dokumentach mamy w tym urzędzie.
Ewidentnie bardzo duży bałagan i o tym wielokrotnie mówiłem, pisałem interpelację, że powinien zostać wprowadzony elektroniczny obieg dokumentów, powinien zostać wprowadzony system, że każdy mail, który przychodzi od mieszkańca naszego miasta, jest rejestrowany w systemie, mieszkaniec by dostawał informację o numer sprawy i mógłby zapytać po tych 2 tygodniach, co jest jego odpowiedzią, dlaczego nie dostaje, bo w chwili obecnej mam wrażenie, że nawet jak ja wysłam maila na adres ogólny Urzędu Miasta, kancelaria, małpa tam Urząd Miasta i tak dalej, to bardzo ciężko dostać tę informację. I widzę czasami, że na przykład prace zostały zrobione, jak tam zwracam uwagę, że gdzieś tam znak powalony i tak dalej, ale nie mam żadnej informacji zwrotnej. Tak samo mieszkańcy. Elektroniczny obieg dokumentów powinien być standardem w tym mieście, a nie po prostu, że nagle musimy zastanawiać się, czy ktoś zajął się tą sprawą. I nie mielibyśmy takich tematów jak tutaj z tą konkretną sprawą, że nikt nie wie, gdzie był ten dokument. On byłby zarejestrowany w systemie. Każdy wiedziałby, że on ciągle wisi, on nie jest załatwiony, on nie jest zamknięty. A jeżeli on by wisiał, to byłoby jasno pokazane w systemie, kto go odebrał, kto go przekazał i kto go zgubił.
No bo co mają myśleć mieszkańcy, którzy zgłaszają jakieś no, drobne sprawy często do Urzędu Miasta, kiedy no, tak ważne dokumenty leżą po kilka miesięcy na biurku?
Tak, pytanie, tam dodatkowa osoba chyba została nawet w ostatnim czasie zatrudniona w dziale obsługi prawnej i nie widać żadnego jakby poprawy, tak, w tym funkcjonowaniu, no bo to właściwie się wydarzyło po tym momencie. Więc wydaje mi się, że tam naprawdę ktoś powinien pójść i posprzątać tą stajnię Augiasza, <laughs> być może u panów mecenasów i zobaczyć, ile tam takich dokumentów jest, bo to jest jedyne, o którym my wiemy, tak?
No dobrze.
I jeszcze wie pani, tutaj okej, dobra, była taka sytuacja, być może tam są jakieś dofinansowania na wiele milionów, które no nie uda nam się złożyć, bo ktoś zgubił dokumenty.
Zaprosiliśmy pana także jako organizatora Gorzowskiego Biegu Gwiazdkowego. Panie Piotrze, to już kolejny, 12?
Tak, 12 bieg tutaj.
12 bieg. To tak na koniec, bo niestety czas bardzo szybko biegnie. Proszę jeszcze raz wytłumaczyć ideę tego biegu, bo to jest piękna inicjatywa, nie tylko sportowa.
Tak, nie tylko sportowa. To jest inicjatywa, która, mówię, zrodziła się już tam 13 lat temu ze znajomymi. Siedzieliśmy sobie wieczorem w któryś piękny weekend, rozmawialiśmy, no i wpadł pomysł właśnie, żeby zrobić coś dobrego dla innych. No i wtedy tak trochę z partyzanta, jak to się mówi, spróbowaliśmy zorganizować bieg, bo wiele niedociągnięć, nie było elektronicznego pomiaru czasu, numery się skończyły, stoperem łapaliśmy czasy osób, które biegały na metę. No a po 12 latach udało nam się gdzieś tam po 13 latach już jednak bardziej profesjonalnie podejść do tego tematu i razem z tymi samymi ludźmi, z tymi samymi przyjaciółmi, bo ciągle się przyjaźnimy, organizujemy wspólnie ten bieg. No i zawsze mamy tą taką zasadę, że wszystkie środki z biegu głównego, z opłat startowych, czyli to, co mieszkańcy płacą 50 albo 100 zł, jak ktoś się spóźnił, są przekazywane na cele charytatywne. No i w tym roku no już wiem, że to będzie no około 25 tysięcy złotych, które przekażemy dla naszych małych bohaterów. I to jest najlepsze w tym biegu, tak, że to jest jasne, klarowne, wszyscy widzą, że te pieniądze, które oni dają, idą na te dzieci, które no, są zawsze z nami na mecie, my im wręczamy czek, więc zapraszamy wszystkich mieszkańców do kibicowania w najbliższą sobotę. Od godziny 10 biegi dziecięce, o godzinie 12 bieg główny, o 13 ceremonia wręczenia nagród.
Czy jeszcze można się zapisać?
No niestety już takie bardzo ograniczone możliwości, ale jak ktoś zadzwoni i tam dobry argument jakiś przedstawi, to może uda się znaleźć jeszcze jakieś miejsce. No my zaczynaliśmy z limitem 400, mamy w chwili obecnej zapisanych 480 osób. Na bieg główny udało nam się trochę zwiększyć tą liczbę medali. No i mamy nadzieję, że dla wszystkich wystarczy. Jak ktoś oddam swój
I co ważne, pamiętajmy o odpowiednim stroju i nie mówię tutaj o butach sportowych i najwyższych klasą leginsach czy <laughs> koszulce sportowej.
odpowiedni tak. Tak, to z całą pewnością należy się przebrać, ładnie się ubrać, klimat świąteczny, tak, różne renifery, stroje Mikołaja są jak najbardziej wskazane.
Mikołajowo. Gwiazdki i tak dalej.
I na pewno pogoda będzie odpowiednia. Wszystkie prognozy pogody wskazują, że mamy tutaj około 7 stopni, słoneczko, więc naprawdę zapowiada się bardzo fajny dzień w Parku Kopernika.
To tak trochę bardziej podwielkanocny jakiś bieg, 7 stopni słoneczko.
W ramach ciekawostki to jak jeszcze bieg wielkanocny organizowaliśmy, jak mieliśmy więcej czasu, nie mieliśmy żon, mężów ani dzieci, mieliśmy naprawdę no, trochę tego czasu dla siebie więcej, to zawsze na Wielkanoc było zimniej niż na Gwiazdkę, więc jakby...
No trzymamy kciuki. Być może jakiś front, jakiś powiew silniejszy wiatru i śnieg wam spadnie. No nie wiem, czy jest to możliwe, ale będę trzymała kciuki. Piotr Wilczewski, radny Koalicji Obywatelskiej, a także organizator Gorzowskiego Biegu Gwiazdkowego był dziś moim gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję pani redaktor, miłego dnia, pozdrawiam słuchaczy.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.